Witajcie, drodzy słuchacze. Jest mi niezmiernie miło, że mogę Was zaprosić na kolejny odcinek podcastu Relacje wojenne z Charkowa. Jestem Margaryta Kondratenko, prezes Polskiego Centrum Kulturalno-Edukacyjnego Drzewo i opowiem Wam o swoich osobistych przeżyciach trwającej pełnoskalowej wojny. Serdecznie zapraszam Was do słuchania. We wrześniu 2022 roku wróciliśmy do domu do Charkowa. Decyzja została podjęta dość spontanicznie, ale do tej pory nie żałuję. Szczerze mówiąc, myślałam, że będzie gorzej. Dużo sklepów i supermarketów pracowało, metro działało, chociaż najpierw jak wróciliśmy, 3 stacje na Saltiwskiej linii były zamknięte, w tym i nasza. Prawdopodobnie jeden z tuneli był w stanie awaryjnym. Była nawet dostawa jedzenia, ludzie starali się pracować, starali się żyć. Na naszym osiedlu prawie nie ma domu, w którym chociaż jedno okno nie zostało wybite. Ale to drobiazg. Im dalej na północną Saltiwkę, tym straszniej. Poszliśmy tam na drugi dzień po powrocie. Zbombardowane domy, w których prawie nikt nie mieszka. Na ulicy nie ma ludzi, można spotkać tylko pracowników służb komunalnych. Dlatego wszędzie jest czysto, żadnych śmieci. Sytuacja na tyle dziwna, że witaliśmy się z tymi pracownikami, a oni odpowiadali i witali nas uśmiechem. Dziwnie patrzeć w te wszystkie okna. A tu mieszkała Halina, a tu Taras, a gdzieś tu brat Serhija, rodzice Tetiany, mama Tarasa. Lepiej o tym nie myśleć. Nawet zdjęć nie chciało się robić. Przecież to czyjś dom, czyjś ból, czyjaś tragedia. Miejscami można jeszcze zobaczyć patyczki nad śladami ogniska. Tu ktoś gotował jedzenie. Minął rok, a zdjęć nadal nie chce się robić. To znaczy już fotografowałam domy i osiedle, ale nie robiłam własnych zdjęć na tle ruin. Coraz częściej widzę, że ludzie publikują fotografie na tle zniszczonych bloków. Najpierw nie reagowałam na to. Dzieci na karuzeli pod zbombardowanym wieżowcem, selfie. Uczennica jakiejś szkoły recytuje wiersz o Charkowie na tym samym tle. Myślałam, że jest temu jakieś rozsądne tłumaczenie i się nie wtrącałam. Przecież świat musi widzieć skutki tej okrutnej wojny. Ale niedawno nie dałam rady się powstrzymać. Zobaczyłam wpis na Facebooku, gdzie były podobne zdjęcia i ogłoszenie, że wolontariusze organizują wycieczki po mieście. Wszystkie zebrane środki skierują na potrzeby wojska.
Od razu powiem, że nie mam nic przeciwko tych wycieczek. Ludziom należy pokazywać i opowiadać o tym, co się działo. Tym bardziej, że przewodnik brał bezpośredni udział w obronie Charkowa i wie, o czym mówi. Post wywołał dużą dyskusję i w końcu jeden z organizatorów zapytał, co ludzie myślą na temat takich inicjatyw. Ktoś był całkowicie przeciw wycieczki. Jedna pani proponowała pokazać garaż taty i spalony samochód, z którym powiązana historia całego życia, bo samochód służył ponad 30 lat i służyłby nadal. Oprócz tego proponowała pokazać ruiny domu koleżanki, w którym przeżyło 5 pokoleń, który budowała jeszcze prababcia. Ze złością pytała, czy chcą oni to wszystko zobaczyć. Dla kogoś to wycieczka, a dla kogoś zniszczone życie, śmierć bliskich i ruiny. Ból nie zniknął. Rozumiem uczucia takich osób. Są i ci, którzy na odwrót chętnie opowiadają o własnych przeżyciach, nawet ze łzami na oczach, bo pragną, aby cały świat wiedział o krzywdach, które zaznali. I takich rozumiem. Ale była dość duża liczba osób, w tym i my z mężem, którzy nie osądzali wycieczek, lecz nie rozumieli tych zdjęć na tle zbombardowanych domów. Nie rozumieliśmy, jak po tym, co ludzie usłyszeli od przewodnika, można stać i pozować do zdjęć. Kiedy napisałam o tym, że nie damy rady zrozumieć i nie mogę sobie uświadomić, w jakim celu ludzie uwiecznili siebie na tych fotografiach i w dodatku to opublikowali, organizator odpisał, że to wszystko po to, aby pamiętać i że należy robić zdjęcia zarówno sobie, jak i dzieciom. Pamiętać? A jeżeli zrobię zdjęcie bloku bez siebie, nie zapamiętam? Jeżeli zobaczę to na własne oczy, będę mogła o tym zapomnieć? No dobra, a jakie pozy lepiej pasują do takich zdjęć? Czy warto się uśmiechać, czy lepiej zrobić smutną twarz? Warto wziąć coś w ręce, czy niech już te rzeczy, czyjeś rzeczy, nadal leżą pod blokiem? A tych rzeczy do tej pory jest sporo. Listy, zeszyty z napisami 21 lutego, praca klasowa, buty, ubrania, zabawki i tak dalej. A jeżeli brać coś w ręce, czy należy się zastanawiać, czy właściciel tych rzeczy żyje, czy wróci, czy dałby pozwolenie na to dotknięcie? Czy należy te rzeczy odbierać po prostu jako rekwizyt i mieć do nich zimne podejście i dystans? Na pewno ktoś ze słuchaczy ze mną się nie zgodzi, ktoś się zgodzi, a ktoś będzie miał jeszcze inne zdanie. Dzielę się z wami swoimi uczuciami i emocjami, bo one też pokazują reakcję części charkowian i nasze realia.
Ktoś też pisał w komentarzach, że w Europie i w Polsce są takie wycieczki i to wszystko jest dobrze odbierane, bo należy znać swoją historię. Tak, wycieczki są i nie mam nic przeciwko tych naszych wycieczek, o tym już mówiłam. Ale byłam w Majdanku, w Auschwitz-Birkenau, innych tragicznych miejscach i nie widziałam, aby ktoś pozował do zdjęcia na tle krematorium czy zachowanych do dziś ludzkich włosach. W końcu i tak każdy zostanie przy swoim zdaniu. Ale ciekawie obserwować, kto jakie zdanie ma. Wątpię, że jakaś ze stron ma rację, bo chodzi przecież przede wszystkim o uczucia i emocje. Część naszego targu została spalona. Na tle zwęglonych sklepów ludzie jednak coś sprzedają. Długie szeregi spalonych kiosków. Ktoś stracił wszystko. Nie da się spokojnie patrzeć. Zauważyłam, że sklep przyjaciela mojego taty stoi zupełnie cały. Wokół wszystko spłonęło, a on i jeszcze kilka wokół przetrwały. Kolega mówi, że to jakiś cud. Handluje, trzyma się za tę pracę. Właśnie u niego kupujemy niektóre materiały budownicze. Spalone sklepy usunęli. Posprzątali metalowe konstrukcje, ale na razie na miejscu pożaru powstał niezorganizowany parking. Na ile rozumiem, właściciele nie mają środków i możliwości do odbudowy. Albo nie wrócili jeszcze do Charkowa, albo boją się kolejnych ataków. Kiedy po raz pierwszy jechałam metrem, zauważyłam, że ludzie są strasznie zmęczeni i smutni. Strasznie ponuro, każdy jakiś niechlujny, brak emocji na twarzach. Po kilku przystankach obserwowania zwróciłam uwagę na siebie. Też jestem ubrana w ciemne kolory, mam siwe korzenie włosów, podarte paznokcie. A co jak każdy z nich obserwuje tak jak ja i każdemu wydaje się, że go otacza to zmęczenie i ponurość? Uśmiechnęłam się. A na kolejnym przystanku weszły dwie panie. Miały kolorowe ubrania, makijaż i się śmiały. Nagle wokół stało się jakoś bardziej kolorowo i weselej. Charków to jednak ludzie. Dziwnie widzieć puste ulice w centrum, czysto i zielono, ale pusto. Kiedy wróciłam tu w sobotę, zobaczyłam zupełnie inny obraz. Dzieci, rowery, hulajnogi, biegacze, śmiech i nawet muzyka. Miasto staje się takie, jakim go pamiętam.
Po roku sytuacja wygląda inaczej. Metro działa i nadal jest bezpłatne, zarówno jak i inna komunikacja miejska. W centrum pełno ludzi, w metrze też, ale na niektórych osiedlach nadal jest pusto. Na tych, które zaznały największych uszkodzeń. Najpierw w metrze były duże przerwy między pociągami, co najmniej 20 minut. Przed pełnoskalową wojną oczekiwanie wynosiło około 3 minut. Później interwały czasowe stawały coraz mniejsze i już są około 5 minut, a czasem i mniej. To zależy od pory dnia. Jakież to szczęście pić kawę w ulubionej kawiarni, wycierać ogromną warstwę kurzu z półek i łóżka. Nigdy nie myślałam, że sprzątanie może sprawiać tyle przyjemności. Jedną z najdziwniejszych rzeczy jest brak miejskiego oświetlenia. W ciemną porę dnia da się jechać tylko namacając drogę, dlatego staramy się unikać takich wyjazdów. Chodzić też dziwnie, ale oko się przyzwyczaja i są latarki. Godzina policyjna zaczyna się o godzinie 22, więc nie da się długo spacerować, ale 8-10 kilometrów da się pokonać. Ostatnio wolę spacerować w ciemności, aby nie widzieć tych zbombardowanych domów. Po roku już zaczęli podświetlać niektóre ulice, ale u nas na osiedlu nadal jest ciemno. Podświetlają tylko niektóre drogi i przejścia dla pieszych. Charkowianie już przyzwyczaili się do alarmów i pocisków, to już stało się codziennością. Okropne to jest. Zauważyłam to też po nas. Błyski po strzałach obserwujemy z okna, nie reagujemy na alarmy, bo nie widzimy w tym sensu. Nie da się tak szybko dobiec do metra, tym więcej, że alarmy słychać już po wybuchach. Kiedy zaczęły się ataki na elektrownie po całej Ukrainie, u nas nikt się nie dziwił i nie był zaskoczony. Nawet można było kupić ciasteczka i kawę za gotówkę, no bo prądu nie było. Ludzie są gotowi żyć w zimnych mieszkaniach bez prądu i zasięgu, aby tylko żyć w Ukrainie. Każdy gotów na ofiary, bo wie, w jakim celu. Rok temu podczas spaceru zatrzymałam się przy przedszkolu. Oglądaliśmy skutki rosyjskich ataków. Obok szedł chłopak z rowerem, miał około 9 lat i rzucił nam. To były grady, tam i tam i jeszcze płot został uszkodzony. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć, ale on nie czekał na odpowiedź. Powiedziałam, że strasznie to jest. Jeszcze raz powtórzyłam, strasznie.
Cóż to za rzeczywistość, w której dzieci opowiadają o gradach? Nasze dzieci rosną z nienawiścią do Rosji. One nigdy nie wybaczą, one nie będą tolerować i akceptować wszystkiego, co rosyjskie. One będą lepsze od nas. Złe i wesołe dzieci charkowskich piwnic, jak śpiewa Serhij Żadan. Miałam okazję zobaczyć bohaterów tych piosenek. W Charkowie odbył się festiwal Piąty Charków. Organizatorami byli Serhij Żadan i Charkowskie Muzeum Literatury. Festiwal odbył się dzięki wsparciu Fundacji Widrodzenia, czyli Odrodzenie. To było niesamowite wydarzenie. Dyskusje, koncerty, czytanie wierszy, wywiady, spektakl. Również była wystawa obrazów wspomnianych dzieci. Mali artyści przedstawiały swoje dzieła. Większość z nich do tej pory nigdy nie uczyła się rysować. Rysunki dzieci można zobaczyć również na stacji metra Historyczne Muzeum. Są one na olbrzymich kolumnach. Metro nabrało nowego znaczenia dla Charkowa. Na niektórych stacjach do tej pory mieszkają ludzie. Od razu tego nie widać, ale na schodach za przegrodzeniem leżą materace, za eskalatorem leżą kołdry i karimaty. Ludzie nie mają gdzie iść. Walczą o odbudowę ich mieszkań, stoją na swoim, boją się, że o nich zapomną. Charków bez kultury to nie Charków. Tu odbywają się spektakle, spotkania z poetami, koncerty. Wszystko w schronach oczywiście. Ostatnio byliśmy na koncercie Serhija Wasyluka, lidera zespołu Cień Słońca. Niesamowici ludzie bronią Charków. Taki talent nie należy chować w okopach. Cały Wydział Obrony Terytorialnej Kijowa walczy pod Charkowem. Podziwiam i zachwycam się naszymi artystami. Te koncerty wejdą do historii. Już weszły. W straszne czasy żyjemy, ale razem z tym wyjątkowe. Obecnie Serhij Wasyliuk walczy w okolicach Bachmutu. Czasem bywa w Kijowie i daje koncerty charytatywne. Dopiero po 3 tygodniach po powrocie do Charkowa poczułam, że jestem w domu. Nareszcie uświadomiłam sobie, że jestem u siebie, że żyję i że wróciłam. Tak nie da się wyluzować, ale moralnie jest mi dużo lepiej. Zaczęłam pracować nad nowymi projektami i kontynuuję pracę nad starymi. Nie porzuciliśmy budownictwa pod Charkowem. Roboty trwają, planujemy niebawem tam wrócić. Bo nie wiadomo, jak będzie w Charkowie, lepiej mieć dodatkowy plan. A na razie cieszymy się chwilą i zastanawiamy się nad zakupem generatora.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2023. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów RP i Fundacji Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża лише погляди автора, авторів і не може бути ідентифікована з офіційною позицією Канцелярії Прем'єр-міністра Польщі і Фонду Свобода і Демократія.